Bo walczą na tej lewej flance Cidry o każdy metr i oni właśnie przy futbolówce. Kwaśniewski. Harmata, zablokowane to dośrodkowanie, ratują to jeszcze gospodarze. Harmata, dobre podanie w pole karne, jest groźnie, jest dobre podanie, strzał, gol! Szukał tej sytuacji przez Rusza Sprot, Sprot, dobrze zagrana ta piłka, Sprot przelobował bramkarza, gol! 2-0, szybkie dwa ciosy. Czy to jest właśnie sytuacja na 3-0? Robi się ciekawie, dobry strzał, dobra próba, jest gol! 3-0, Ruch Radzionków wyprowadzi z Unią. Dobicie rywala jeszcze bardziej znacząco. Rusza Sprot, jest strzał, jest gol! Szymon Siwy, on strzela bramkę na 4-0.